To miało się wydarzyć lata temu, jednak życie postanowiło inaczej. Różne wydarzenia i okoliczności sprawiły, że początkowy plan wyjazdu do Hiszpanii odłożyliśmy na półkę zapomnianych bez perspektyw na realizację. Malaga nas dogoniła. To historia miejsca, które przyciągało nas przez lata, żeby ostatecznie nas złapać i być może już nigdy nie puścić. Często bywa, że scenariusz, który sobie precyzyjnie układamy, zostaje zweryfikowany przez życie. Tak też się stało w naszym przypadku. Malaga nigdy nie była na naszej liście miast do zobaczenia, a jednak postanowiliśmy tu zamieszkać. Niektórzy potrzebują więcej czasu na podjęcie ważnych decyzji. W naszym przypadku był to jeden moment. Od chwili, w której powiedzieliśmy sobie z Fede, że zaczynamy na nowo w Maladze do wyprowadzki, minął niespełna miesiąc. Nie wybraliśmy tego miejsca z katalogu, a z intuicji. Kiedy 4 lata temu otrzymaliśmy informację o możliwości przeniesienia się do Malagi na dłużej, nie zwlekaliśmy z decyzją. Niestety tak szybko, jak ta okazja pojawiła się w naszym życiu, tak błyskawicznie, z niezależnych od nas względów została nam odebrana. Byliśmy wtedy bardzo zawiedzeni. Wiecie, nastawiliśmy się już na ten wyjazd, zaczęliśmy wszystko planować w naszych głowach i nagle <laughs> klops. W każdym razie wiem, że to zabrzmi jak truizm, ale wszystko dzieje się po coś. Znaleźliśmy się w Maladze w odpowiednim momencie, kiedy jesteśmy w stanie w pełni cieszyć się tym miejscem i jesteśmy też w stanie go doświadczać. Kiedy nasz początkowy plan wyjazdu do Malagi nie wypalił i nie został zrealizowany, pojawiła się alternatywa w postaci Cypru. Dlaczego i jak to wyszło? No myślę, że to nie jest temat na ten moment. W każdym razie spędziliśmy tam 3 lata i wyjechaliśmy nie tylko ze względów osobistych, ale również zrozumieliśmy i zdaliśmy sobie sprawę z tego, że to nie jest odpowiednie miejsce na ten etap naszego życia, kiedy chcemy, wiecie, doświadczać nowych rzeczy, chcemy żyć bardzo aktywnie i bardzo też aktywnie funkcjonować w społeczeństwie. Cypr to fantastyczne miejsce, fantastyczna wyspa, ale jak dla nas na wakacje, bądź też dla ludzi, którzy gdzieś tam rezonują z pojęciem slow life. No my w tym momencie mamy troszeczkę inne potrzeby, których Cypr nie był w stanie zapewnić.
Malaga natomiast ma bardzo dużo do zaoferowania. To miasto tętni życiem. Tutaj dzieje się tak dużo, jest tak wiele wydarzeń kulturalnych. Wyobraźcie sobie, że my jesteśmy tutaj od 3 tygodni i jeszcze ani razu nie plażowaliśmy. Oczywiście wszystko do nadrobienia. Akurat w weekend wybieramy się, słuchajcie, w fantastyczne miejsce, gdzie na pewno Was ze sobą zabiorę, także śledźcie mój kanał, warto. Plażowanie natomiast było naszą główną rozrywką na Cyprze i ja nie mówię, że to źle, natomiast no nie dla nas, po prostu nie dla nas. Widzicie, my lubimy pójść do kina, do muzeum, pójść na jakiś koncert, po prostu uczestniczyć w tym życiu kulturalnym, czego no Cypr niestety nie miał do zaoferowania, a Malaga daje nam tego aż w nadmiarze. Tutaj życie płynie inaczej. Tutaj po raz pierwszy od dawna poczułam się lekko i po prostu dobrze. Malaga to nie tylko słońce i morze, ale zdecydowanie więcej. To smak, zapach, dźwięk, dotyk, to faktury, tekstury, chłopaki i takie takie. Na każdym kroku piękna architektura i smaczki. Tutaj na przykład witryna barbershopu, a tutaj vintage shop, których w Maladze jest całkiem sporo.
This is amazing.
Drogeria a la Rossmann, knajpki i jeszcze więcej knajpek. Wiele miejsc z coffee speciality, co w krajach południowych nie jest taką oczywistością. Ładne uliczki i znów smaczki. Urocze retro kino, do którego na pewno nieraz pójdziemy. Musimy tylko nauczyć się języka hiszpańskiego, ponieważ tutaj wszystkie filmy wyświetlane są z dubbingiem. Zapewne duża część z Was wie, że poziom języka angielskiego u Hiszpanów nie jest zbyt wysoki, ciężko się z nimi porozumieć po angielsku, więc będąc tutaj szczególnie na dłużej, koniecznością jest nauczenie się języka hiszpańskiego, ale z mojej perspektywy to jest bardzo przyjemny język, bardzo miły dla ucha i wydaje mi się dość prosty w nauce. Ja uszczknęłam go, słuchajcie, już jako dziecko, ponieważ spędziłam mnóstwo czasu przed telewizorem oglądając Zbuntowanego Anioła, Fiorellę, Luz Marię i wszelkie tego typu telenowele. Nawet z tego, co pamiętam, uczyłam się tego języka w taki sposób, że oglądając serial zapisywałam sobie słówka fonetycznie, tak jak je słyszałam, i dopisywałam do tego tłumaczenie, więc no już mam podstawy, można uznać, że mam podstawy.
W Maladze urzekły nas też miejsca gastronomiczne. Ostatnio wybraliśmy się, słuchajcie, na market, gdzie można zakupić owoce, warzywa, mięsa, owoce morza, które są przyrządzane na miejscu i podawane w wybranej przez Was formie, jako szaszłyki, jako dania smażone na głębokim tłuszczu, grillowane. Generalnie ceny są raczej turystyczne, ale myślę, że warto spróbować tego miejsca, warto zasmakować tych wyrobów wszystkich. I dodatkowym atutem marketu jest fakt, że dookoła budynku znajdują się stoliki, gdzie można przysiąść i właśnie zjeść, posiedzieć dłużej, porozmawiać, spotkać się z przyjaciółmi, więc polecam. Wracając jeszcze do smaczków, ostatnio przechadzając się promenadą wzdłuż plaży, zauważyłam wodny plac zabaw, przeuroczy. Od razu powiedziałam, że koniecznie muszę tam iść i nie wiem, czy to jest moje zboczenie zawodowe, ale naprzeciwko tego placu zabaw znajduje się dosłownie perełka architektoniczna, która została zaprojektowana w takich kolorach, jakie zostały wykorzystane właśnie na tym placu zabaw i nie wiem, czy było to celowe zagranie, celowe nawiązanie, no sami ocencie, ale przypadek? Nie sądzę. Tych uroczych detalików jest znacznie więcej i z pewnością będę je odkrywała z czasem, natomiast nie samą Malagą człowiek żyje. Kolejnym aspektem już w Hiszpanii, który bardzo mnie urzekł i zainteresował, to jakościowe kosmetyki, które można dostać nawet w zwykłych supermarketach. Oczywiście są one w konkurencyjnych cenach. Powiem Wam, że w maju zaczęłam testowanie niektórych produktów i jakościowo myślę, że są nawet lepsze od tych takich droższych z górnej półki, więc sami możecie sobie odpowiedzieć. Co jeszcze mnie tutaj zaskoczyło i bardzo zauroczyło, to ilość piesków. Jest ich ogrom i odnoszę wręcz wrażenie, że tutaj co drugi mieszkaniec posiada pupila, a z tego, co zauważyłam do tej pory, jedną z dominujących ras są golden retrievery.
This is amazing.
Ach, no i oczywiście owoce, warzywa, z których jedzeniem ja osobiście miałam ogromny problem, a tutaj spożywam je wręcz w nadmiarze, bo po prostu mi smakują. One są przepyszne, przepyszne.
I tak już podsumowując, nie planowaliśmy ucieczki z Polski, nie tak miało to wszystko wyglądać. Myśleliśmy, że po powrocie z Cypru zaczniemy sobie wszystko układać we Wrocławiu, ale los i życie zadecydowały inaczej. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, jesteśmy ciekawi Malagi, nasza historia tutaj dopiero się zaczyna i śledźcie mój kanał po więcej. Pa!